Elo widzowie, dzisiaj nagrywamy z odcinek z Ziemni 50, czyli moim kolegą.
Siemka, siemka.
Chodź, Ziemni!
To mój pierwszy raz nagrywania z Karloskiem.
W ogóle pierwszy raz w ogóle nagrywania.
Dokładnie.
Więc proszę was widzowie, przyjmijcie Ziemniora dobrze. Chodźmy ziemniacz, chodźmy na Trading Plazę.
Dobra, gdzie jesteś? Dobra, idziemy. O, diamenty. Dobra, a na pro czy na zwykłą?
Pro.
Okej, to chodź.
Pół roku później wczytywania.
A ty już jesteś na Trading Plazie?
Nie pytam takich rzeczy na odcinku. Zapamiętaj.
Okej.
Już jestem. O, widzę cię.
Dobra, gdzie jesteś? O, no, widzę cię też.
Tu budkę dajesz.
Gdzie? Gdzie ty być?
A ja w środek, a ja odbiorę se z daycare'u nagrodę.
Ja też robię cały czas daycare.
No ja też.
Polecam. A zobacz, co sprzedaję.
Czekaj, bo ja daycare'uję.
Jupi.
Ale gdzie? Na tablicy czy gdzie?
Nie, w budce.
Nie opłaca się. Widziałem chłopa, co to sprzedawał za jednego gema.
Ale zobacz, to jest oferta świetna. Więc sprzedaję coś teraz bardzo tanio akurat. To jest i tak droższe, więc polecam.
Dobra, za tyle to nie kupię.
Sprzedam to. O, ktoś to kupił.
Ja.
O, dzięki. Jesteśmy bogaci. Ej, fanie Dexiego, chodź coś zobaczyć. Zobacz, co sprzedaję. Tam jest. Dzięki. A sprzedaję coś jeszcze lepszego.
Wiem. Czekaj, teraz ja to wystawiam drożej.
Nie, czemu ty tak robisz?
Ej, chłopie, powiedzieć ci coś?
Co?
Mam 7 książek, które kosztują prawie 100 koła. Pokażę ci. Pokażę ci. Możesz to ode mnie okupić i drożej sprzedać. Widzę, że ty ogólnie nie masz zbytnio dużo gemów, a ja jestem bardziej bogaty. Chcesz parę?
No, przydałoby się.
To czekaj, to ci. Ile chcesz?
Tyle, ile max możesz.
Może być? Czekaj. Teraz.
O! Dzięki, Mega Wiktor.
Okej, Kali.
Okej.
A chcesz to kupić?
Nie.
Okej. To masz za darmo. I masz jeszcze kuponik za darmo.
O, dzięki. Najlepszy jesteś.
No, wiem. A mogę wrzucić twoje imienie do odcinku?
Możesz.
Ok. Bo się tak zastanawiałem. Ale zobacz, co ja teraz sprzedaję. Takie mega, mega drogie książki. Zobaczysz. Sprzedaję po 50 tysięcy, a one kosztują prawie 100.
Wiesz, co ja zakupiłem?
Więc zobacz, jakie one są drogie. Nie wiem, co one nawet robią.
Pokażę ci, co zakupiłem.
No jest. A pokazać ci te pety, które ja mam wszystkie o te?
No.
Takie. Ogólnie z tego eventu mi chodzi takie.
Wiem.
Ale no nie, one są warte normalne gemy, nie powiedziałbym. Że są brzydkie przecież. A chcesz coś jeszcze kupić?
Nie.
Okej.
O, ktoś ze mną handluje.
Okay. No, to patrz, patrz. Dobra.
Ktoś coś u mnie kupił.
Serio? A u mnie nie.
Tą potkę, którą kupiłem od ciebie, a sprzedawałem drożej.
Nie gadaj.
Gadam. Zobacz, zniknęła.
Fajnie. Ty, no rzeczywiście. Czyli mój marketing nie jest dobry.
Tak.
A nie pytaj, co teraz sprzedaję. Mega, mega drogo.
To jest? I tak sprzedaję taniej, więc polecam ogólnie kupić.
Ja takich nie potrzebuję.
Ale zobacz, będziesz mógł sprzedawać drożej. A jak będę to sprzedawał za 4 koła, to kupisz?
Kupię.
To wystarczy. A wszystkie?
Połowę.
Dobra. Długo już mamy odcinku?
Co?
Długo już mamy odcinku, czy już nagraliśmy?
No jeszcze nagrywa się.
Dobra.
Żałuję.
Czemu?
Bo nikt pewnie tego nie kupi drożej.
A zobacz, co teraz sprzedaję. Piniaty za 20 koła.
Czekaj, teraz ja wystawiam.
Teraz za 5 polecam. Zobacz, co wystawiam. Drożej. Taniej znaczy się. Ciekawe, czy ktoś to kupi. Popatrz sobie, co ja tam mam. Może ktoś coś kupi, może nie, nie wiem.
O! Piniata to jest dobry sposób na mnożenie segemów, więc wezmę.
Tu masz kupić. Jupi!
Ale to nie byłem ja!
Jak nie ty?
No nie ja!
Fajnie. Czyli kupisz piniat.
A mogłem sobie namnożyć gemów.
To może ci kupię jakąś, jak znajdę.
Nie trzeba. O, ktoś ze mną handluje?
A powiedzieć ci coś, zaraz będziesz miał piniatę.
Nie rób tego.
Tak, kupię ci. Czekaj. Piniata jest bardziej w przedmiotach czy w zwierzętach? A dobra, mam. A nie, jeszcze nie mam. Pi. Jak to się pisze? To jest. Piniata. Pi. R. O, mam. Ile chcesz tych piniat?
Jedna.
Kupię ci dwie. Albo trzy. Dobra, zobaczysz, ile ci kupię. Może zmarnuję na to wszystkie swoje gemy. Dobra, jeszcze muszę szukać. Na tym sobie tego nie było, bo już ktoś kupił. Zobaczysz, uda mi się to kupić.
O, ktoś kupił ode mnie te potki, które sprzedawałem drożej.
Mówiłem, że się opłaca. Ej, no nikt piniat nie sprzedaje.
Wejdź sobie w wyszukiwarkę.
No wiem, ale właśnie szukam cały czas na serwie. Na każdym serwie nic nie ma. Że nie ma takiego itemu czy coś.
Dobra, poszukam. Dobra, może piniat nie ma, ale kupię ci coś i tak.
Nie trzeba.
Zobaczysz. A w sumie mam to, to ci dam. Powiesz mi trzeba. Dam ci coś dlatego, że tego nie kupiłeś, to ci dam. Czekaj. Ale coś.
Ja lecę na serwer z piniatą.
Nie.
Dobra, już anulowałem.
Jupi. O, widzę właśnie. Chcesz coś za darmo? Dam ci za to, że nie kupiłeś pina. Czekaj.
Wyślij mailboxem, mailbox.
Weź mi wyślij. Czemu?
Dobra, trade.
Za trade jest tak, ogólnie za darmo.
No.
Za to, że niestety tego nie kupiłeś, mam dla ciebie prezent.
O, dzięki.
Ale nie, a chcesz wiedzieć, co to jest, czy nie?
Chcę.
Dobra, to czekaj, muszę tego poszukać, bo ja mam dużo tego. Ha, zastanawiam się, ile ci tego dać. Masz. Ale to nie wszystko. I masz jeszcze to.
Ja.
To. I to.
Nie trzeba.
Masz, masz.
Dobra, dzięki.
Nie ma sprawy.
Najlepszy jesteś.
Jupi! Ej, jak się nagrasz odcinek, to powiedz.
Dobra.
Zastanawiam się, czy jeszcze czegoś nie sprzedać. I to się naprawdę będziesz opłacać.
Pana sprzedawałem na aukcji!
Co? Weź za to wystawię milion gemów, nie masz psychy.
Nie, nie mam, ale mam psychę 1.
A ja mam psychę 100. Albo ja mam psychę 4. Jupi. Kurde, jak się biją o to. A patrz teraz. Ej, co jest? Jak się na to biją? Jak się o to biją? Ile już jest? Nie, ej, patrz teraz.
Nie, proszę, oddam ci to, tylko nie rób.
Hi, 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 hi. Nie przebijesz mnie. No nie! Chłopiec niezniszczalny. 551. A patrz teraz. No dobra. Nie! Mam! No nie, no kupiłeś! Sigma jesteś.
Wiem.
Nie, ej, a zobacz, co sprzedaję.
Co sprzedajesz? Kolejny!
Ta! Za dwa! A chcesz zobaczyć, co ja teraz będę wystawiał za jednego gema?
O nie.
O nie,
Teraz ja ich tak przebiję.
nie masz psy. O, bo... O Jezu, jak przebił, ju. Ej, tak na tym zarobi gość. 300 parę gemów na tym zarobi chociaż. To 200 ileś. No nie, przebić ją? Dobra, przebijam tą. Przebijam tą. Tą, jak tą, o tą. Czy jakiej tam, tą różową. Dobra, widzisz to? No nie. A, bo chciałem, żeby tego już nikt nie kupił, żebyś ty sobie kupił. A nie pytaj, co ja sprzedaję. Jestem firmą. Ej, no zobacz, po mojej ofercie jeszcze jedna będzie. Szybko 1000 gramów bierz!
Nie!
No to tak. Ale zobacz, po mojej ofercie jeszcze ktoś sprzedaje to. Widzisz?
To może ja też coś wystawię.
Co to w ogóle daje?
To jest z takiego starego eventu item.
A co to daje?
A, kojarzysz event Ravy?
Nie.
Dobra, nieważne.
Ej, no nikt nie chce tego kupić, a zobacz, ile to kosztuje. No to fajnie, ktoś dał jednego gema, weź to przebij. Jest. No to fajnie. Nie opłacało mi się tego wystawiać za jeden gem.
Oddam ci.
Jupi! A ja ci oddam 79 gemów. Ej! Jest grubsza stawka, 80.
Ty, weź szybko wystaw. Daj szybko, bo to 10 sekund. Uf, dzięki. Dobra. Jak przebiję to Ej, ktoś to znowu przebił.
Ratuję cię.
O dobra, 80K i tak ktoś to przebił mocno. Przebił to ktoś, jest. I tak to jest więcej. Jupi, zarobiłem na tym chyba 30 koło.
No dziupi, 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 dziupi.
Cieszysz się? W sumie to jest głupi pomysł, żeby to tak sprzedawać. A teraz też coś sprzedam za jeden gen. Ej, znowu ktoś to wystawił za jeden gen ten bilecik.
Weź to kup, nie masz psychy.
Dobra. Ile?
No tyle, ile dałeś. Jak nikt nie przebije, to jest cud. Nie ma cudu. <gasps> Coś ty zrobił?
Możliwe, że jestem Sigma. Ile już się nagrało odcinku?
Nie wiem, jakieś 15 minut?
Kończymy już?
Dobra, to pa widzowie!
Siema, do następnego.